Witam Państwa bardzo serdecznie w Sosnowcu, gdzie odbywa się 12. festiwal kosmetyczno-fryzjerski Hair and Beauty Fair. Zapraszam serdecznie na relację. Cześć dziewczyny, wiem, że już jesteście drugi raz na targach w Sosnowcu. Jakie macie oczekiwania w tym roku i jakie macie porównanie z tym, co było w zeszłym roku?
Po prostu chcemy zobaczyć, jakie nowe produkty weszły na rynek i chcemy po prostu porównać to, co było w zeszłym roku z tym, co jest teraz i czy po prostu coś się zmieniło w tym kierunku.
A bardziej branża kosmetyczna czy fryzjerska?
Fryzjerska, bo my chodzimy do technikum fryzjerskiego i bardziej pod kątem fryzjerskim patrzymy na to wszystko.
Czego pani tu szukała? Czego pani oczekiwała od tych targów?
Czegoś nowego, inspiracji, nowych rzeczy, tak? Nowych kolorów, firm. Tak więc pokaz jak najbardziej był udany. Sobota mniej, niedziela dużo lepiej, ale naprawdę rewelacja. I od tej pory będę częściej jeździła na takie targi.
Czy pierwszy raz pracowałaś jako modelka na takich targach, na takich imprezach w ogóle?
Tak, to jest mój pierwszy raz. No troszeczkę było stresu, ale jakoś dało się i przeżyłam to, jest okej.
A czy jakieś przeszkody, coś czułaś, że było nie tak, czy wszystko poszło gładko?
Znaczy miałam jeden taki problem dość zdrowotny przy konkursie, właśnie tam mam, tu stoi moja pani fryzjerka, ale było okej, naprawdę.
A powiedz mi emocje, jakieś, nie wiem, stres związany z tym, że bierzesz na siebie też pewną odpowiedzialność?
Oj, powiem szczerze, że tak przed samą konkurencją, przed samym przygotowaniem się stresu w ogóle nie było, ale kiedy ten moment zbliżania się do tego konkursu już nadchodził, to stres bardzo duży, ogromny był. Emocje były wielkie.
A jak ci się podoba ta dzisiejsza stylizacja?
No, muszę powiedzieć, że jestem dość nawet zadowolona, aczkolwiek może jakieś zmiany troszeczkę nastąpią, ale myślę, że na razie nie.